Witajcie na kanale, ja jestem Sehio, a to jest miasto Awinion. Nie, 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 to nie jest moje miasto, to jest miasto jednego z moich widzów o niku Kaktus. Kaktus stworzył takie oto małe miasteczko Awinion, powiedzmy w stylu francuskim, położonym gdzieś tam nad jakąś zatoką, może jakimś morzem, oceanem, <laughs> może morze, a może ocean. <laughs> Rodzinki, które tutaj mamy, są dosyć spore, Bagieta tutaj ma mnóstwo, mnóstwo osób, Wędka może akurat mniej, ale o, Sztaluga też dosyć liczne rodziny, Moda tak samo, więc jak ktoś lubi liczne rodziny, to tutaj na pewno znajdzie. Tu są też pojedyncze, ale generalnie widzę, że są takie, no, większe jednak rodzinki, mało jest singli. Singiel jest chyba tylko jeden, tak, jest to pan Bagieta. Jak on ma na imię? Ulica Ciasta Francuskiego, okej. <laughs> Bazyl! <laughs> O, Bazyl! No dobra. Prowadzi spokojne życie. Mam nadzieję, że nie kradnie tak jak nasz Bazyl z serii, <laughs> ale nie wiadomo. W każdym razie chciałam tutaj pograć konkretną jedną rodzinką, która jest bardzo memiczna, tak bym powiedziała, dlatego stwierdziłam, że to jest idealny content na ten kanał. Ogólnie widziałam to miasteczko już trochę wcześniej i właśnie wtedy zaproponowałam, żeby może bardziej zarysować główny wątek w tym mieście, bo jest dużo rodzin, dużo wątków, a fajnie by było, jakby był taki główny wątek. No i moje sugestie poszły w bardzo dziwną stronę. Otóż, jak długo uda się utrzymać relacje rodzinne i tradycje burmistrza? Tym bardziej, że prawda wychodzi na jaw, że wpychają każdemu swe ubrania. No właśnie, rodzina Moda stworzyła tutaj fabryki ubrań i rozkazała wszystkim, aby nosili ich ubrania. I no, zobaczcie sami, w którą stronę to poszło. <laughs> Rodzina niewolnik. Aż mi jest głupio, że to właśnie za moimi sugestiami powstało coś takiego, ale jak już to zobaczyłam, to mówię, nie, musimy tu pograć. Musimy. Czy wy widzicie te kominki? <laughs> I stanowiska do szycia? Masakra. Ale są plusy, bo dla wszystkich jest po jednym łóżku, nie jest źle. Tu jakieś zdechłe motyle, o Boże. Smutne. W każdym razie, no, chyba te podstawowe potrzeby dałoby radę zaspokoić. To jest lodówka, tak. To jest lodówka, jest kuchenka. Słuchajcie, tu nie jest tak źle wbrew pozorom. <laughs> Ale zobaczymy, jak nam to będzie szło, bo wydaje mi się, że ta oto panienka Safia jest w ciąży. Tak, ewidentnie jest w ciąży. Chociaż ja mam taki brzuch po zjedzeniu większego obiadu, ale tak, akurat w tym przypadku jest to ciąża niespożywcza. Dobra, zapoznajmy się z tymi trzema simami. Ja w ogóle teraz pierwszy raz będę patrzeć co i jak, więc nie jestem tutaj obeznana. Tutaj widzę, że to jest po prostu jego żona, Safia, a on się nazywa Kamil. O, A tu Aisa. Czy Aisa jest matką czyjąś? Tak, jest matką Sofii. Był jakiś Akins niewolnik. Ciekawe, co się z nim stało. A Aisa miała... O! Aisa niewolnik to jest siostra tej sztalugi. Okej. A sztaluga ma przecież całą rodzinę. O kurde. Bardzo fajnie. Fajnie, że wszyscy się tutaj łączą w drzewku. Super. Bardzo mi się to podoba. Przeczytajmy jeszcze biografię. Nic nie pamiętam, ale wiem, że chcę się stąd uwolnić. Mam dosyć życia. <laughs> Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. O Chryste. Nie, gra słów jest piękna. Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. Ten ma dosyć życia. Ten ma dosyć życia. Tu też chce się stąd uwolnić. Okej, czyli wszyscy będą mieli coś takiego, tak. Czyli siłą tutaj zostali, że tak powiem, zawleczeni. Tutaj wiecie co, to jest ten prezent taki komputerowy. Sprzedajmy to, żeby tutaj nie psuć rozgrywki, bo mają 4000 na koncie, a ja mam moda na wysokie rachunki, więc tutaj jeszcze komornik może wjechać, będzie ciekawie. No i co? I możemy chyba zaczynać grać. Ta by chciała rodzinę, by chciała wnuka, no to zaraz będzie miała, już jest w drodze. Ta by chciała bobasa, a on by wolał wiedzę zdobywać. I czekajcie, jeszcze cele życiowe. Architektem... O, Chryste Panie, trójka dzieci na studiach. No i tutaj tak samo. Zaczynajmy. Szczerze mówiąc, to będzie mój chyba pierwszy raz z szyciem. Nie jestem pewna, czy można potem sprzedawać to wszystko, co oni tutaj uszyją. Jeżeli można, to załóżmy, że nie będą mogli iść do pracy, że jedyne, co będą mogli robić, to szyć. No bo tak będzie uczciwie, chyba o to chodziło w tym challenge'u. Dobra, babci się chce siku, to niech zrobi. A my tutaj się przyjrzymy temu szyciu, bo ja właśnie... Wow, zasłony można szyć, super. Ja wcześniej tego nie robiłam, więc to będzie dla mnie zupełna nowość. Właśnie, on szyje zasłony, a miał ciuchy szyć. Szyj strój kąpielowy, okej. I babcia też niech szyje. Piżamki niech szyje. No to może weźmy taki kolorowy. To będzie taki strój kąpielowy tęczusia, kolorowy, wszystko się zgadza. W ogóle tutaj jest jeszcze czwarte stanowisko, to wiecie, to akurat dla dziecka <laughs> na przyszłość miejsce zrobione. Takie zwykłe szlafroki. Szlafroks. Rozumiem, że nie mają jeszcze żadnej... O, przepraszam! Gold. A ten srebrny, a ta też gold. Jezu, to dlatego jest tyle opcji na tej maszynie do szycia, bo oni naprawdę potrafią szyć. To da się przeżyć. Jeszcze zobaczymy, za ile to sprzedadzą, ale na razie nie jest źle. Byle żeby nie podpalać kominków za bardzo. No dobra, szyją, szyją, szyją. I coś już uszyła. Uuu, za 4 stówki! A zrobiliśmy 120? To mega biznes. Jak taki biznes, to dawaj formalne sukienki. Tylko niech skorzysta z łazienki. <laughs> Się zrymowało. Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. To dawaj formalne sukienki, tylko niech skorzysta z łazienki. Ale powiem wam, że to nie jest wcale takie głupie. Strasznie dużo kasy można na tym zarobić. A ty co, skończyłaś też? To weź coś tam, nie wiem. Niedźwiedzie jakieś szyj.
Teddy Daddy. To jakąś sukienkę. No, ten już zasłony zrobił. Też zarobił. No, ten już zasłony zrobił. Też, też, też zarobił. Ciuchy na siłkę. <laughs> Nie ma tu takich. Dobra, powiedzmy, że to Jimmy Moore. <laughs> Nie, te misie chyba się nie opłacają, tak coś mi się wydaje. Nie no, patrzcie, jak to szybko idzie. Naprawdę dużo pieniędzy. O, Michelle C. Dobra, przyszli jacyś sąsiedzi, ja w ogóle nie znam tych ludzi. No, siłacz mógłby mieć nazwisko z wielkiej litery. Już o Barabara, co to za ambroży? Jest nawet chemia między nimi. O kurde, wojskowy, panie. To pewnie wysportowany. Znowu to samo kliknęłam, ale dobra już. Dobra, weź gościu z jakieś jedzenie zrób. Aha, wyjął te puszki. Boże, zapomniałam, że szybkie jedzenie to jest po prostu puszka do picia. To już jest poród? Tak. A ja nawet nie zakręciłam smoczkiem. Dobra, ta se rodzi dziecko, a my sobie wybierzemy kojec. Może taki standardowy, tylko z jakąś ładniejszą pościelą. O, czyż to nie jest słodkie? W ogóle pamiętam, kiedyś miałam takie misie. I te misie pachniały. Wiem, że to nie jest fakt, który kogokolwiek interesuje, ale tak. Może też mieliście takie misie. Chłopczyk. Nazwijmy go Cis, bo obok mam butelkę cisowianki. <laughs> Urocze niemowlę. No niezbyt pożywne to jedzenie z puszki. Dobra, nie ma czasu na gadanie, trzeba szyć. Dobra, nie ma czasu na gadanie, trzeba szyć. Trzeba żyć, trzeba szyć. Czemu ona znowu chce dziecka? Przecież już ma wnuka. Ile tych dzieci? Ogólnie szycie wydaje się być bardzo wykańczające, ale koniec końców pieniądze zarobione, więc chyba nie będzie źle. Też, też, też zarobił. Najgorsze jest to, że jak się dziecko obudzi, to wszystkich zbudzi zaraz swoim krzykiem. No ale cóż, tak niefortunnie postawiłam, że hej. W ogóle powiem wam, że ten dom ma naprawdę duży potencjał, bo nawet nie ruszając ścian, tutaj mogłyby być takie małe pokoiki czy łazienki. Tutaj by była taka duża sypialnia. Tutaj taki salon z kuchnią. No naprawdę mega. Mamusia przewinie jak zawsze wszystko na jej głowie. Ale ona od razu może nakarmić pierwszą, bo my tu chyba nawet butelki nie wyjmiemy. W ogóle te motyle, niech, nie wiem, babcia wyrzuci te motyle, bo to ani to ładne, ani to przyjemne. O, już wstała. Okej. Jak widać, motyle były bardzo priorytetowe. O, póki jeszcze się nie zepsuły, to zjedz tutaj. Wypij jakiś ananasowy napój przed snem. Szkoda, że rodzice razem nie mogą zasnąć, tylko tak mają takie bieda łóżka. Przynajmniej dziecko ma trochę koloru. W sumie śmiesznie by było, jakby kazać wszystkim simom w mieście ubierać dane ubrania. Wszyscy by wyglądali tak samo. No, poza buntownikami. Nie mają telefonu nawet. Telefon w kolorze toalety idealnie.
W ogóle całe życie bez żadnych umiejętności, przykre. Ale to może przez pamięć. Może pamięć została jej wymazana i zapomniała. Może kiedyś coś umiała. Zapomniała. Może kiedyś coś umiała. No nic, jak nic nie ma do roboty, to trzeba szyć. Trzeba szyć. Trzeba żyć. Trzeba szyć. Rób dużo piżam. Weźmy teraz różowy szlafrok. Rosie, cozy. Trzeba szyć. Trzeba szyć. Zrób śniadanie. Płatki. Może być. Ciepłe strumienie. Tutaj też. <laughs> Nie, ogólnie łatwiutko się tutaj gra. Myślałam, że będzie tragedia, że będzie ciężko, ale jeszcze poczekajmy do pierwszych rachunków, czy na pewno się z tym ogarniemy. Chociaż wydaje mi się, że tak. Że jednak poziom trudności nie jest aż taki, jak myślałam. Sporo da się zarobić na szyciu. Chyba żeby sobie wprowadzić taką dodatkową zasadę, że na przykład, nie wiem, codziennie trzeba jakiś tam procent z tej sprzedaży oddawać temu burmistrzowi. Jakąś dodatkową zasadę by chyba trzeba było tu wprowadzić, żeby było naprawdę ciężko. <laughs> Chcę szyć! A niby nie chcę, a już mu się zachciało szyć. A niby nie chcę, a już mu się zachciało szyć. Już mu się zachciało szyć. Już mu się zachciało szyć. No to tak, no to spełnimy to na pewno. Dobra, ta babcia niech zadzwoni do swego Armando. Ojciec w ogóle się nie interesuje, w dupie ma tą rodzinę. Woli szycie i naukę kreatywności, no ale cóż. Tak się dobrali, to tak mają. O nie! Ambroży nie ma telefonu! Babka jest wkurzona, no nie może zadzwonić do swojego kochanka, no kurka wodna. Dobra, dzwoń do kogo innego. Do swojej siostry niech dzwoni, no. Pogawędka się klei, jest dobrze. A ty kładź dzieciaka i szyj, bo nie ma czasu na wymyślanie. Trzeba szyć, trzeba szyć, trzeba szyć. Proszę bardzo. Sukienki czekają. Andis, czyli teraz jakaś bielizna. Nie wiem, jak ją nazwiemy. Under 20. <laughs> Dobrze, tu jakiś strój galowy. Weddingson. Ile tu trzeba nazw wymyślać? Nie da się już tych, co wymyśliliśmy? Nie. Tato się nagada przez ten telefon. Ale nie miała w ogóle relacji ze swoją siostrą. Teraz sobie chociaż pogadają. No, ten chce wiedzieć, jak być szczęśliwy. Trzeba szyć, trzeba szyć, trzeba szyć. Jednak to szycie mu się wkręciło. Trzeba szyć, trzeba szyć, trzeba szyć. Już ponad 6 koła. Bardzo ładnie im idzie. Jeszcze babcia tutaj pomoże. Właśnie jak jest dużo dorosłych, to jest luz. Gorzej jakby była jedna osoba i dzieciaki. A tak? Tyle rąk do pracy, panie! To się nawet opłaca tutaj dzieci. <laughs> Żeby też pomagały. Też nie wiem, czy już nastolatkowie mogą szyć. Jeśli tak, to no naprawdę opłacalny biznes. Dobra, babcia już się zmęczyła babciowaniem. Niech idzie spać w tej piżamie, co sobie zaprojektowała. A ty co, głodna już? No właśnie, bo tutaj się nie można najeść tym jedzeniem. O, tu mogą być chociaż kanapki z szynką, to może chociaż to coś da.
To łóżka też takie niewygodne. No można by tu było jeszcze... No Jezu, jeszcze z kibla się wylało. <laughs> Ale zasyfiony. No trzeba by było zadbać. Ale dałoby radę. Patrzcie, jakby taki jeden ten wywalić, piecyk. Tutaj byśmy przenieśli te dziecięce rzeczy. Zarobili sobie i wymienili podłogę. No, nie chcą tak żyć, jak żyli. O, proszę bardzo. I w dziecięcym pokoju jeszcze jakieś ściany ładne, żeby dziecko miało dobre wspomnienia. Okno jakieś wstawili, patrzcie, jak zadbali. A to wszystko w pierwszych kilku dniach. Już się dorobili. O, proszę bardzo. No dobra, te okna trochę na siłę, może jakieś inne znajdę, ale generalnie jest nieźle. Jakąś zabawkę ona tam chciała dla tego dziecka. Dajmy jakąś zabawkę edukacyjną może, żeby coś to dziecko potrafiło. O kreatywności się nauczy, proszę bardzo. A ta by chciała zwierzaki. Kurde, to się nie liczy jako zabawka? Przecież dałam zabawkę. No dobra, pewnie chodzi o takiego niedźwiedzia jakiegoś. Już? No nadal nie? Toć kupiliśmy zabawkę. Nie wiem, zaraz wydamy mnóstwo kasy, a dalej się to nie spełni. Nie wiem, jakie baby toy. Kupiłam dwie baby toy. Zdecyduj się, kobieto, co chcesz. Tutaj zaraz sypialenkę zrobimy. Wywalimy ten jeden piec. O, w ogóle 6 stów. To kurde, to ile kasy. Tu babcię wywalimy do rogu, proszę bardzo. Też jej zrobimy pokój, żeby nie było, że ją tam wyrzuciliśmy i zamurujemy za chwilę. Okej, tutaj jakieś ładne pomalowania ścian. Może wymienimy babci łóżko, a co? Babcia nie musi się jeszcze przyzwyczajać do twardego. <laughs> Może mieć jeszcze wygodne łóżko. Jeszcze nie przyszła na nią pora. Może takie drewno i tutaj jakaś ładna pościel. Taka babciowa, ale taka przyjemna niech będzie. O, jakaś taka może. A tutaj dzieciaka przeniesiemy za chwilę. Tu jakieś łóżko wstawimy, to przeniesiemy tu i będzie normalnie petarda. Ogólnie dom jest bardzo duży i bardzo ustawny, także naprawdę tutaj jest potencjał budowlany. Dobra, zjadasz kanapki, ty też już przestań na razie. <laughs> Musicie po dwie kanapki jeść, bo po jednej to jest jeszcze za mało dla was. W sumie nie wiem, czy to łóżko, co kupiłam, jest na pewno lepsze. Nie sprawdziłam tego. Komfort 1, energia 2, oj, oj, oj. <laughs> Komfort 3, energia 3. Czajcie, kupiłam jej gorsze łóżko niż miała. Weźmy jej inne łóżko, bo się okazuje, że to był bardzo głupi ruch. O, to jest lepsze. No teraz się babcia wyśpi, słuchajcie, za wsze czasy. Dobra, niech już wstanie w sumie. <laughs> Kiedyś indziej się wyśpi. O, dziecko, cyk do pokoiku. A tutaj sobie zrobię sypialenkę. Ale jeszcze wiecie co? Od razu łóżko obczaję, żeby mieli jakieś dobre. Nie, nie energia <laughs> 2, komfort 1. Tak, takie łóżko. To dla babci. <laughs> Nie, nie, dobra. Weźmy jakieś dwuosobowe łóżko normalne, takie no zwykłe, nie jakieś takie, nie wiadomo co, tylko takie łóżko jak łóżko. To jest jakieś zwykłe łóżko, o. W tym samym stylu, co babcia ma, więc chyba będzie pasować. Jaka duża sypialnia, wypas. Z prywatną łazienką. Tylko jeszcze jedna by musiała być łazienka, bo tak to trochę słabo, <laughs> że wszyscy do sypialni rodziców muszą iść, żeby dojść do kibla. O masakra. Nie no, ogólnie jest dobrze. Ojciec się pierwszy raz dzieckiem zajął, także też sukces. Babka na stojąco wpierdziela kanapkę, patrząc na nowe łóżko. Niech się odpręży trochę, bo plecy ją bolą na starość. Ten jakiś taki głodny, zmęczony. Niech te naczynia ogarnie. Kibel łaskawie też weźmie prysznic. No jest trochę roboty w tym mieszkaniu. O, prezydent przed domem. Juan. A w tym czasie babeczka uszyła kolejną rzecz. No i fajnie. Pieniążki raz, dwa wracają. Naprawdę to jest zarąbisty biznes. To jest lepsze niż jak normalnie do pracy chodzą. Przynajmniej na tym początkowym etapie, no bo później jak już są te awanse i to wszystko, to spoko, ale generalnie początek jest świetny. No babcia jeszcze niech poszyje coś. Jakieś outfity niedokończone. Nie odetkał tego kibla, ale już niech mu będzie, bo jest zmęczony. Babcię wyślemy, niech tam próbuje swoich sił. Patrzcie, już mamy 7 koła. O, tu zrobiła. Jeszcze jak odetka kibel, to już normalnie będzie bohaterką tego domu. Odetkała! I jeszcze jakiś punkt mechaniki dostała. Techniki. <laughs> Mechaniki. No zobaczcie, całkiem dobrze im idzie. 7 koła to kolejne meble można kupić. Jakoś tak neutralnie w miarę. Ojej, to jak w pałacu jakimś. No nie ma jakiejś zwykłej białej ściany. O jest, <laughs> dziękuję bardzo. To jakaś taka szara łazienka. O, tak na pomarańczowo, na wesoło. Tutaj od razu też odmalujemy na biało. To już tak na przyszłość. W ogóle to całość można by było też odmalować. Patrzcie, tu jest nawet drugie piętro. <gasps> Ten dom ma taki potencjał, to jest niesamowite. Śmiesznie trochę te wieże wyglądają. Trzeba by było te okna pomalować na jakiś taki bardziej neutralny. No, że nawet te drzewa by odżyły w tym czasie, słuchajcie, oni by zaczęli je podlewać. Mamy jeszcze kupę kasy, także tutaj nie ma się co ograniczać. No powiem wam, że jest naprawdę bardzo ładnie, tylko nie ma oświetlenia jeszcze. A, no i drugą łazienkę by trzeba było zrobić koniecznie. O, może taka. Kibel nie za drogi, bo tu też nie ma co szaleć, bo mamy już tylko 3,5 tysiąca. Ale to i tak jest nadal trochę kasy. Nawet tu by wanna wyszła taka porządna. Nie no, petarda, dobra, trochę za, za droga ta wanna. Dobra, to resztę później. Ważne, że jest kibel. <laughs> Nie mogę też aż tak szaleć, bo przyjdzie rachunek i co? A już przyszedł, no właśnie. Dobra, ile ten rachunek? 1200. No, mówiłam. Nie jest tak źle, a ja mam mod na wysokie rachunki, naprawdę wysokie. Tylko że przez to, że ten dom nie jest wcale taki wartościowy, no 30 koła, to nie jest aż tak źle z tymi rachunkami. Plus oni bardzo szybko zdobywają kasę. No i tutaj ma kibelek obok, nie musi latać aż tak daleko. I kolejna produkcja. <laughs> What the fuck? Co tu się stało? Gdzie jest reszta ciała? A nagle się pojawiła. Okej, tutaj chciałam po prostu jakikolwiek strój, obojętnie, nie wiem. Blue Jim. I dziecko płacze. Ale szkoda się odrywać od maszyny, może niech tata wstanie. O, i nawet chce szyć. Patrzcie, oni chcą szyć, oni lubią szycie, no. Albo to jest syndrom sztokholmski, ale wydaje mi się, że lubią, skoro mają takie pragnienia. Albo może już nie wiedzą, czego innego mogliby pragnąć. No, w serduszka, proszę bardzo. O, ciepłe serduszka. Dobra, jednak się oderwała, bo głód był silniejszy. Tutaj nie dopiła, widzę, czy coś, ale to i tak musi zrobić śniadanie porządne. Porządne płatki. W takim razie niech babeczka teraz sobie robi te ciuchy. Tutaj ma coś do sprzedania. Tu on ma do sprzedania, tu ona ma do sprzedania i już 3 koła z powrotem. Tutaj może dla starszych, o. Doting. Wymyślam te nazwy, byle były, bo nie chcę nad tym spędzać połowy dnia, jak za chwilę znowu trzeba kolejną wymyślić. O kurde, nie ma nic w lodówce. No to przykro, bo dosyć drogie są te spożywcze produkty. A, też ta lodówka nie jest za duża, no to fakt. I no stać nas na lodówkę, weźmy lodówkę normalną jakąś. Dobra, to teraz nam trochę niepotrzebny ten gościu. Jemy płateczki, tutaj też to trzeba zmienić, bo jest za mało miejsca przy tym stole. Ale zaraz to zmienią, słuchajcie, jaka tu jest produkcja. Kupiliśmy lodówkę, zaraz znowu 3 koła będzie na koncie. O, może to twój kochanek dzwoni, odbieraj. Może znalazł telefon. Nie, tam. Właśnie, zmywarka by się przydała. O, do lodówki by pasowała w miarę. O Jezu, przyszedł burmistrz. Pewnie chce wiedzieć, jak idą prace. Dobra, pogadaj z nim, powiedz, że wszystko robimy, co możemy, że te ciuchy się ciągle szyją. A ty szyj, co ty stoisz? Ty teraz musisz pokazać, jakimi jesteśmy zapracowanymi simami. Czekajcie, tu jest chyba jakaś chemia między nimi. Jest jeden piorunek. Dobra, on teraz robi inspekcję. <gasps> Dziecko podbiera! Zostaw to dziecko. Nie, ojciec się teraz wkurzył. <gasps> Nie, teraz to już jest przesada. On chce ukraść dziecko. Pewnie z żoną już się starają od dłuższego czasu, ale żona już podstarzała, to już nie może. I co? By chętnie podkradli takiego malucha. Musisz się zemścić teraz na nim, co to ma być? Miał tylko przyjść na inspekcję maszyn do szycia, a nie dzieci.
Nieźle się tu urządziliście, ale ciuchów za mało.
Patrz, co tu masz?
Co?
Swoje ego. Nie waż się dotykać mojego dziecka.
A ty nie waż się lenić. Szyjcie te ubrania.
Dobra, w tym czasie jak ojciec się kłóci, to my szyjemy kolejne. Dobrze, burmistrz opuścił parcelę, na szczęście bez dziecka, nic nie ukradł, nikogo nie porwał, a tylko zachęcił do pracy. Właściwie zmusił. <laughs> Zachęcił. <laughs> Zmusił do dalszej pracy przy maszynach do szycia. Im idzie całkiem nieźle, tak jak widzicie, rozbudowujemy sobie pomału, zmieniamy meble na lepsze i tak dalej. Ogólnie uważam, że domek fajny, ma duży potencjał, można go sobie rozbudowywać, więc jeżeli macie ochotę tutaj albo na innych parcelach pograć, to zapraszam do Awinion, do Kaktusa. A ja wracam do swojego miasta, tam mam dużo jeszcze do budowania. Też jest trochę wątku fabularnego, żeby mniej więcej wyrównać wiek niektórych simów, bo te NPC niestety się nie starzeją, przez co później wychodzą jakieś kwiatki, kwiatki bratki i trzeba to wszystko jakoś ogarnąć. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Myślałam o tym, żeby zrobić taki typowy tour po mieście, ale stwierdziłam, że tu jest tyle tych rodzin, że lepiej będzie się skupić na tym jednym głównym wątku i sobie trochę pograć. Widzimy się <laughs> na pustyni i do widzenia! Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. To dawaj formalne sukienki, tylko niech skorzysta z łazienki. No, ten już zasłony zrobił. Też zarobił. Dobra, nie ma czasu na gadanie, trzeba szyć. Trzeba żyć, trzeba szyć. No, ten chce wiedzieć, jak być szczęśliwy. Trzeba szyć, trzeba szyć. To dawaj formalne sukienki, tylko niech skorzysta z łazienki. No, ten już zasłony zrobił. Też zarobił. Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. Ten ma dosyć życia, ten ma dosyć życia. Niektórzy mają dosyć życia, a ten ma dosyć życia. Ten ma dosyć życia, ten ma dosyć życia. Chce szyć! A niby nie chce, a już mu się zachciało szyć. Już mu się zachciało szyć. Już mu się zachciało szyć. Trzeba szyć. Trzeba żyć. Trzeba szyć. Jednak to szycie mu się wkręciło. Trzeba żyć. Trzeba szyć. Ogólnie wyłączyłam nagrywanie, a później grałam dalej i to przez kilka dobrych dni, bo tak bardzo mnie wciągnęło i zobaczcie, jak wielki jest teraz ten dom. Ścian generalnie nie ruszałam, żeby bryła została taka, jak była, ale dobudowałam jeszcze ostatnie piętro, no i oczywiście to drugie też dobudowałam, bo tam praktycznie były ściany, ale nie było żadnych mebli, drzwi i tak dalej. Można powiedzieć, że minęło już jakieś 40 lat? Zaraz wam pokażę wnętrze domu, a tymczasem tutaj spoczywa babcia. Tutaj jest matka Safia, która miała dwóch synów. Cisa, <laughs> to już widzieliście, od Cisowianki oraz Tala, w sumie od nie wiem czego. Tak wyszło. W międzyczasie wdała się jednak w romans, bo tak jak pamiętacie, z burmistrzem miała aż dwa pioruny i burmistrz się wprowadził. Po kilku latach spoczął pod płaczącą wierzbą. Natomiast Kamil, mimo swojego sędziwego wieku, nadal żyje i szyje. Jeśli chodzi o dalsze losy synów, to Cis ma narzeczoną Daniel, która mieszka tutaj z nami, i córeczkę Pipi. Natomiast młodszy syn Tal, jak się okazało, jest homoseksualny i lubi siwowłosych. Tak się wylosowało, że woli siwe włosy, więc zna wszystkie babcie i dziadków z okolicy, a najbardziej upodobał sobie Etana Barretta. W ogóle Barrett, Shelby Barrett. Czy to nie jest ojciec Shelby? Na koniec jeszcze szybka przebieżka po domu. Są aż 4 łazienki, tutaj jedna z nich. Tutaj jest centrum domu, <laughs> bo jest kuchnia. O, i śmierdząca butelka. Sorry, że nie posprzątałam. <laughs> Ale powiem wam szczerze, że czasami tutaj nawet pokojówka przez ile? Przez 8 godzin sprzątając nie może się wyrobić, bo jest aż tyle rzeczy. Tutaj taki mini gabinecik. Idziemy dalej, schody na górę z dwóch stron, żeby się simowie i zwierzaki nie blokowały. A właśnie, o zwierzakach nie powiedziałam. Suzy, Mail i Jake. Generalnie to są jakieś losowe imiona. Nic szczególnego zresztą, tak jak inni też mają losowe. Tutaj mamy taką sypialenkę, trochę ten wątek dziecięcy nie pasuje, no ale generalnie wydaje mi się, że całkiem fajnie wyszła. Tutaj mamy taki, może nie tyle taras, co taki ogródek. Samochód, no cóż, jest w sumie do wymiany, bo mają za co 20 tysięcy na koncie. Myślę, że można by było kupić coś lepszego. Natomiast na górze mamy też taką część, powiedzmy, barową, ponieważ synowie mają aspiracje bardziej takie romansująco przyjemnościowe, więc taki zakątek jak najbardziej im pasuje. Tutaj kolejne maszyny do szycia, jedna sypialenka z kolejnym kojcem z modów, bardzo mi się podoba, jeżeli ktoś by chciał taki kojec, to już mówię, skąd go wzięłam. Mailin, możecie szukać. Tutaj łazienka liliowa, a tutaj pokój bardziej mroczny, tutaj bez krzesła, bo jakoś nie mogli wejść, ale spoko, zaraz to ogarniemy. Dobra, przestawiłam, żeby się nie blokowali, więc taka sypialenka bardziej mroczna i tutaj taka ciemniejsza łazienka. Mamy jeszcze ostatnie piętro. Tutaj, cóż, takie rzeczy, <laughs> takie elementy. Tylko dlatego, że oni sami chcieli, żeby im to kupować. Ja sama bym tego nie kupowała. Tutaj też chcieli co chwilę, tu ten gitarę, ten pianino, ten coś, więc mają. No i tutaj taka dodatkowa, bardzo przytulna łazienka. Na każdym piętrze łazienka, no bo wiadomo, jak to jest z potrzebami.
No i to w sumie tyle. Takie oto mieszkanko. Oczywiście budowane bez żadnych kodów. Na to wszystko zapracowali sobie szyjąc ubrania, także jak widzicie, warto szyć. To by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i do widzenia!